Tą akcją z tajemniczym przyjacielem, tylko krzywdzimy Lolę. Ona potrzebuje miłości i wsparcia. Musi wiedzieć, że ktoś się o nią troszczy. To powinna być jej siostra. Nie, jeśli się dowie, że to ja jestem jej tajemniczą przyjaciółką, wścieknie się i będzie cierpiała. Jest zdezorientowana. Mam propozycję. Powiedz jej prawdę. Będę cię wspierał. Pozwól mi to przemyśleć. Dobrze. Dobranoc. Idę spać. Nie wiem, co robić Kocham Sabry, ale ten głupi Miguel ją pocałował Wyluzuj Ta laska padnie ci jeszcze do stóp Tylko zaplanuj, jak ją zdobyć W tym celu musisz zmienić wizerunek co on powiedział? Nie puść jej żywcem. Bez jaj. Czemu? Co on powiedział? Masz być elegancki. Będę. Znalazłam was. Mam zamówienie dla Jacka. Dzięki. To pierwszy krok do zmiany wizerunku. To kiewski pomysł. Przepraszam. Wybacz, pomieszałam zamówienia. Zaraz przyniosę męskie buty, widziałam je. Ofiary braku komunikacji. Co za tydzień? Poprawiłaś mnie, idiotko. Przepraszam. Zrobiłaś to celowo. Wcale nie. Tak? Co się stało? Mam jej dość. To tylko mała plamka. Nikt nie zauważy. Co powiedziałaś? Uspokój się i usiądź. Chodźmy stąd. Zabierz tego potwora. Co za kretynka? Tu peciara. Przestań. Uspokój się. Co się stało, Wiko? Nic. O której wróciłaś? Późno. Byłaś u ojca? Nie. A gdzie i z kim? Jesteś moją koleżanką czy detektydem? Co tu robisz tak wcześnie? Teraz cię nie przyjmę. Roberta i ja chcieliśmy z panem porozmawiać, ale ona nie mogła przyjść. To potrwa chwilę. Jest bardzo wcześnie, ale mów. Jako przewodniczący samorządu chcieliśmy prosić o zgodę na wypad piątoklasistów do klubu Wakans. Gdzie? Klubu Vakans. To wykluczone. Żartujesz. Przyjdź później, teraz jestem zmęczony. Dopiero świta. Co z tobą, Bustamante? Chcieliśmy odpocząć, odprężyć się, pozbyć złych wibracji. Rozumie pan? Pełny relaks. Myślisz, że się zgodzę? że zbyt wiele kłopotów i masz słabe oceny. Nauczyciele też odsapną. Zapomnij. Powinieneś pisać pracę pod kluczem. Ale. Jadłeś już śniadanie? Śmiało! To wypiek gali. Pan też powinien odpocząć Ja nie odpoczywam Spędzam święta w domu, śpiewając kolędę przy choince Proszę wyobrazić sobie siebie z żoną Wesołych świąt, kochanie Przyznaję, że to niezły pomysł. Co pan na to? Śmiało. Zastanowię się. I ci już mam dużo pracy. Ostrzegam. Nie mieszaj się w to. Pomylił pan spodnie. Mam dość, rozłożyłem matę. Trzeba było ją wyczyścić. Przepraszam. Przysiądź się ku loci. Co za zbieg okoliczności. Tak. Co tu robisz? Tylko nie mów, że ćwiczysz. Nie podniesiesz nawet butelki z wodą. Dbam o siebie. Nie rozśmieszaj mnie. Nigdy nie ćwiczyłeś. Nie, pomacaj. Nie ma czego. Śledziłeś mnie? Znów ma pani paranoję. Co za tupet. Chciałem cię gdzieś zaprosić. Coś do picia? Tekilę, piwo? Wodę. Nie masz kanapek? Jasne, że tak. Gdzie chcesz mnie zaprosić? Razem z Robertą do mnie na wigilię. Naprawdę? Zapraszasz mnie do swojego domu? Pomóż mi. Co z Twoją kondycją? Nie możesz wstać? Więc u ciebie. Zaskoczyłem cię tym zaproszeniem? Tak naprawdę to. Co? Tak. Zawsze jesteś dziwny. Nie mogę do ciebie przyjść. Dlaczego? Roberta pokłóciła się z Miją. Jest Boże Narodzenie. Niech się pogodzą. Wiesz, jakie są dziewczyny. Zresztą nocuje u nas lucha. Weźcie ją ze sobą. Będzie też Lupita. Odkąd jej matka tu nie mieszka, opiekuje się nią ciotka Majra. To straszna gaduła. Nie ma sprawy. Są święta. Każdy może przyjść. Zastanowię się. Teraz ćwiczę. Odezwę się później. Dobrze. Chodź i siadaj. Zamiast mnie śledzić i dręczyć, poćwicz ze mną. Dzięki, siadaj. Co wymyśliłaś? Najpierw rozciąganie. Prostujemy nogi. Tak, kuloci. Tak. I dotykamy palcami pięć.